Poświęcasz dużą ilość czasu dziennie Twojego bądź Twojego zespołu, aby dotrzeć do nowych klientów w działaniach na zimno i czujesz, że procent osób, które są responsywne, jest zbyt mały. W tym wideo pokażę Ci w czterech krokach, w jaki sposób możesz maksymalnie zwiększyć responsywność Twoich klientów i zwiększyć dochodowość Twojej firmie z działaniami na zimno. Cześć, nazywam się Basia Piasek, witam Cię w moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania biznesu, produktywności i sprzedaży. Na samym początku, kiedy zaczynaliśmy z naszymi markami, w których sprzedawaliśmy do klientów dużych, korporacyjnych bądź średnich klientów biznesowych w działaniach na zimno, widziałam, że bardzo ważny jest jeden z kluczowych aspektów tego, aby te osoby były dużo bardziej responsywne. Na początku potrzebowałam zrozumieć, że pomiędzy sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent osób nie kupuje, czyli nie jest responsywne w stosunku do Ciebie, dlatego że nie rozumie, w jaki sposób Twój produkt, usługa, czy to, co zaczynasz mu komunikować, faktycznie odpowiada na jego sytuację. Często te osoby nawet nie są świadome, że rozwiązanie, które posiadasz, może odpowiadać na ich potrzebę, bądź problem, który bardziej problem nawet częściej niż potrzebę, który faktycznie mają. Czy to są osoby, gdzie liczba obiekcji, które posiadają, jest na bardzo różnych poziomach. Podam Ci przykład. Jedna tylko z firm, do których dzwoniłam w ramach jednej z naszych marek Wolves Summit, zanim sprzedaliśmy tą markę do nowych właścicieli, to była marka, w której łączyliśmy środowisko innowacji w technologii. I jedna z firm, z którymi rozmawiałam, to była firma Software House, czyli zajmująca się developmentem, czyli rozwijaniem software'u dla poszczególnych klientów wobec ich potrzeb. Czyli to nie był konkretny produkt, który sprzedawali, to były to, były to dedykowane wdrożenia. I w momencie, kiedy z nimi rozmawiałam, powiedzieli mi, no wiesz co Basia, bo na tyle było dobrze, że udało mi się dostać ich responsywność, ale ich narracja była taka, wiesz co Basia, my już, no my po prostu wiemy, że w naszej branży wydarzenia się nie sprawdzają. I to było jakieś przekonanie, które oni wynieśli z wcześniejszych doświadczeń, bo ja następnie zadałam im całą masę pytań, aby zrozumieć, dlaczego tak uważają. No i oczywiście wyszło, że byli na innych wydarzeniach, te wydarzenia im się nie sprawdziły, mają dzisiaj inny sposób działania, jeżeli chodzi o pozyskiwanie klientów, który sprawdza im się w określony sposób, więc oczywiście dopytałam, żeby zrozumieć, ile takich klientów pozyskują, w jakim czasie, ile wysiłku muszą to włożyć. I dopiero w momencie, w którym usłyszałam te wszystkie fakty, byłam w stanie spozycjonować im to, dlaczego mogą zrobić to bardziej efektywnie, ta, efektywniej, taniej i szybciej. I zadałam im pytanie, ok, ale gdybym Wam pokazała, w jaki sposób możecie w ciągu dwóch dni mieć te sześćdziesiąt spotkań, które macie w kilka miesięcy, w ciągu dwóch dni i pozyskać z tego taką samą liczbę klientów, inwestując ponad siedmiokrotnie mniej, to czy chcielibyście zobaczyć, jak mogłoby to wyglądać? I dopiero wtedy byłam w stanie przeprowadzić ich przez proces zrozumienia, w jaki sposób my to robimy, czym się różnimy, dlaczego mogą mieć tak naprawdę dużo większą skuteczność. I post factum, kiedy z nimi rozmawiałam, okazało się, że zdobyli ogromną ilość klientów na naszym wydarzeniu, byli bardzo wdzięczni i mimo, że robiliśmy takie wydarzenie dwa razy w miesiącu, w roku, dwa razy w roku, nie w miesiącu, zanim nie sprzedaliśmy marki, to oni na drugie powiedzieli, że chętnie by przyjechali, ale mają taką liczbę klientów, że nie wyrabiają się operacyjnie, żeby to obsłużyć i chętnie przyjadą w kolejnym roku. Więc takim to zadziałało. Ale dlaczego Ci opowiadam tą historię? Dlatego, że ta marka, ta firma miała bardzo mocny poziom obiekcji wynikający z wcześniejszych doświadczeń.
I bardzo często obiekcje będą wynikały czy to z wcześniejszych doświadczeń, czy to z, bo ktoś, ci to, bo ktoś coś klientowi powiedział, albo bo mój znajomy próbował, albo bo ja już coś podobnego testowałem, gdzie wcale ta osoba nie musi rozumieć tak naprawdę, co Ty masz i w jaki sposób to może zadziałać dla niego. I to jest aż sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent rynku. Dlatego wiedząc to, drugi punkt, który potrzebujesz zastosować, to wylistować w pierwszej kolejności najczęstsze obiekcje Twoich klientów. I tutaj mówimy nie tylko i wyłącznie o obiekcjach z punktu widzenia już samej rozmowy, którą prowadzisz, ale mówimy również o obiekcjach, czyli ale klientów, dlaczego w ogóle nie wchodzą nawet w interakcję z Twoją marką, bądź ale klientów, którzy korzystają już z innych rozwiązań, niekoniecznie Twojej bezpośredniej konkurencji, bo bardzo często to będą alternatywne rozwiązania, które zaspokajają tą samą potrzebę bądź ten sam problem. I w momencie, w którym wy-, wylistujesz te wszystkie obiekcje, które oni mają, czy przekonania, które posiada Twój klient, to następnie bardzo świadomie myślisz o nich, priorytetyzując je, czyli układasz je w priorytety, czyli to, co się najczęściej pojawia, aby te informacje, które tam się znajdą, zostały wykorzystane w komunikacji, którą zaczniesz stosować do klienta zimnego. Mając jasno wylistowane obiekcje, potrzebujesz je właśnie w kroku trzecim rozbić je w momencie, kiedy zaczynasz swoją pierwszą komunikację. Czyli jeżeli to będzie na przykład komunikacja na mediach społecznościowych, czy będzie to komunikacja na przykład zimna rozmowa telefoniczna, czy będzie to zimny e-mail, czyli wszystkie te taktyki pozyskiwania klientów, klientów, o których wspominam w moich innych wideo, ale również możesz je zobaczyć od A do Z rozpisane dokładnie, w jaki sposób to robimy z gotowymi skryptami w mojej książce Jak pozyskiwać klientów. Możesz ją znaleźć na jak pozyskiwać klientów kropka p l. I w momencie, kiedy masz te taktyki, to wszystkie z tych taktyk, czy to będzie taktyka pisana, czy przez media społecznościowe, czy przez maila, czy mówiona, czy dostaniesz kontakt od znajomego i nie możesz się na niego powołać, więc jest to zimna rozmowa. W każdym z tych przypadków pierwsze zdania, które powiesz, które ja nazywam tak zwanym executive summary, one z jednej strony mają spowodować, jak oni to robią, ale z-, czyli takie pytanie, które powstanie w głowie klienta, ale z drugiej strony również adresować ten potencjał obiekcji, który się może znaleźć u Twoich klientów i który najczęściej się tam pojawia. Bo jeżeli na przykład obiekcją, powiedzmy w danym See Bloggers, które my sprzedajemy jako influencer marketing, jeżeli obiekcją będzie, ja osiągam większe zasięgi wykorzystując, wykorzystując współpracę indywidualne niż na przykład Wasze wydarzenie, bo to będzie pierwsza myśl tej osoby, to ja chcę pokazać tej osobie już w tym pierwszym zdaniu, które mówię, które jest tym takim krótkim podsumowaniem, skalę możliwości, które ta osoba ma, bo wiem, że w podtekście to jest najczęstsza obiekcja, którą ta, ten potencjalny klient może mieć. Więc chcę ją również zaadresować, chcę również spowodować, żeby ta osoba przynajmniej chciała to sprawdzić. Dlatego też planując tą komunikację, jeżeli chcesz, aby dużo wyższa była skuteczność tej komunikacji, czyli nie tylko pięć, czy może jeden, czy może dwa procent było responsywne, ale żebyś był w stanie w komunikacji pisanej dojść do konwersji, czyli skuteczności na poziomie między dziesięć a dwadzieścia procent, a w, w trybie mówionym, czyli kiedy masz zimną rozmowę telefoniczną, dojść nawet do dziewięćdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procent konwersji, tak jak mój zespół, czyli przejścia dalej w tej rozmowie sprzedażowej, to zdecydowanie potrzebujesz pamiętać o tym, aby również w Twojej komunikacji była zaadresowana kwestia najczęstszych obiekcji i listując je, pamiętaj, nie tylko bezpośrednia konkurencja, nie tylko ci ludzie, którzy są bardzo świadomi Twojego rozwiązania, ale również wszyscy ci, którzy nie są świadomi Twojego rozwiązania, nie są świadomi tego typu oferty, usługi, produktu, który Ty dostarczasz, ale patrzą na alternatywy. Patrzą na zupełnie inny sposób rozwiązywania tego samego problemu czy potrzeby, czyli tu mamy tą czwartą zasadę alternatywy. Przykładowo, See Bloggers, jeżeli na przykład sprzedajemy influencer marketing, to zasięgi taka marka może zrobić równie dobrze działając P R-owo. Nie musi to być bezpośrednio współpraca z influencerami, influencerami. Może równie dobrze te zasięgi wygenerować poprzez kampanie płatne, ale może mieć alternatywę w postaci właśnie współpracy z influencerami. I my, mając tą świadomość, adresując potencjalne wyniki, które ta osoba jest w stanie zrealizować, w jakim czasie i z jakim budżetem, bardzo mocno też byliśmy w stanie skonwertować klientów, czyli marki w drugiej kolejności, które nie robiły tego typu taktyk, nie wykorzystywały współpracy z influencerem market, market, z influencerami, czyli nie wykorzystywały influencer marketingu i na przykład zaczynały od nas w ogóle ten kanał marketingowy, bo nigdy wcześniej tego nie robili, a widząc, w jaki sposób mieli, mieli skuteczność, następnie dużą część swoich działań przekierowywali właśnie w tym kierunku również. Pytanie do Ciebie, jakie są najczęstsze obiekcje Twoich klientów i w jaki sposób możesz je zaangażować właśnie w Twojej komunikacji pisanej? Napisz mi poniżej na, w komentarzu, czy faktycznie już widzisz, w jaki sposób możesz to zastosować i jak planujesz zaadaptować to w swoim działaniu. A ja zapraszam Cię do moich kolejnych wideo, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi taktykami pozyskiwania klientów, sprzedaży, produktywności i prowadzenia biznesu. Zasubskrybuj kanał i do zobaczenia.